Witajcie, z tej strony House i prezentuję Wam e, paczkę Wicha, Wicha jeden dziewięć dziewięć trzy na jeden cztery. E, modów jest pięćdziesiąt, e, nie wszedł X L Biomes, e, bo się gryzie z Forge'em, z tego co wiem. E, no i cóż, zerknijmy na mody, jest Optifine, Minecraft e, Coder Pack, Forge Mod Loader, Minecraft Forge, Code, e, Code Chicken Core, Not Enough Items, Treecapitator, Den Lib, mod Ray, Ray Minimaps, e, Industrial Craft dwa. E, co tu jeszcze jest takiego ważniejszego, co doszło? E, Nuclear nie, e, Netulary Core, e, Metalu-, Metallurgy, e, Gravit Suite, e, Thaumcraft, e, trzy zero, Thaumcraft trójka. Em, no i cóż, ciekawego, Xcraft. Em, no widzieliście wszystkie mody, zerknijcie sobie sami, e, zobaczycie, jakie są mody dokładnie. E, Minecraft, Boże, paczka jest na jeden cztery, jak już wspominałem, wystarczy podmienić, e, znaczy nie podmienić, wystarczy usunąć swój stary kropka, e, folder kropka minecraft. E, jeśli chcecie, zróbcie oczywiście, e, kopię zapasową i wklejacie, e, ten folder. I to wszystko. E, dziękuję za uwagę. E, ale jeszcze jedno zapomniałem dodać. E, link podam Wam dopiero wtedy, gdy napiszecie do mnie na P W. Em, także, e, zapraszam do napisania, ponieważ paczka będzie się zmieniała, a link będzie, e, za każdym razem inny. E, także muszę podawać Wam, e, jakby ręcznie. Więc zapraszam do usłyszenia w następnym odcinku. E, na pewno z jakiejś serii. Trzymajcie się, do usłyszenia.